To co, myślę, że się Wam podobało. Hmm? Mnie się podobało naprawdę. Ale teraz zaraz chwila. Tak bardzo mi się podobała jedna czy dwie roślinki. I co wobec tego? O suchym pysku mam wrócić do domu? No nie. Firma Tintori zadbała o to, że o tu można dokonać zakupów najulubieńszych roślinek. Jeśli któraś Ci się spodobała, to proszę uprzejmie. Jest wybór, zaraz pójdziemy zobaczyć jaki. No właśnie, o taki. I teraz problem z wyborem. Co do mnie zawoła? Weź mnie do domu, weź mnie do domu, weź mnie do domu. Zobaczcie. Czyste szaleństwo. I teraz tak. To są tylko i wyłącznie same cytrusy. Mają kilka drzewek też oliwnych i jakieś inne takie ale dosłownie drobiazgi, zaraz tam podejdziemy i zobaczymy. Ale na razie chcę Wam pokazać, jaki wybór cytrusów jest w tym miejscu. I naprawdę można sobie przyjść, wybrać i zakupić. Na zamkniętą lodżę albo balkon, takie coś. No bo w polskim klimacie niestety taka roślinka no niespecjalnie dobrze się czuje. Dlatego najlepiej jest, jakby był ogródek zimowy, zamknięty taras albo balkon. I wtedy taka roślinka jest w stanie normalnie przezimować okres aż, no nie wiem, do marca. Takie mniejsze już można trzymać na parapecie. Tylko właśnie nie w najbliższym sąsiedztwie kaloryfera zimą.
Tu macie opisane te roślinki. Co to jest? Zobaczcie, tutaj jest jedna nawet z kolekcji medycejskiej. Także słuchajcie, roślinki z najwyższej półki. Ta roślinka została zakupiona. I zaraz tacy państwo będą sobie ją wywozić. Widzicie tutaj, o, spady też są. O, tam taki spad fajny leży. Dwa nawet, trzy, cztery. A to jest przykład najklasyczniejszego toskańskiego cytrusa ozdobnego. W dużej doniczce, terakotowej oczywiście. No, kto by się chciał polansować fajnym tarasem, no to takie coś jest w sam raz. Po prostu najklasyczniejszy medycejski lans. Ta firma prowadzi również coś takiego jak hotel dla roślin. To znaczy, jeżeli nie masz odpowiednich warunków, żeby zimować cytrusa, to można go tutaj przywieźć i oni się nim odpowiednio zaopiekują w ciągu zimy. Na przykład masz małe mieszkanie, no i rzeczywiście kaloryfery robią swoje podczas zimy.
O, tutaj afisz reklamujący właśnie tę usługę.
Cytrusy niespecjalnie lubią się z kaloryferami i dlatego jest taka usługa. Po prostu przechowalnia, hotel dla cytrusów. Wcale bym się nie zdziwiła, gdyby część właśnie z tej tutaj kolekcji, co w tej chwili oglądamy, była po prostu czyjaś. W ten sposób obejrzeliśmy pierwszą szklarnię. Teraz idziemy do drugiej.
Tu potem od kwietnia do końca listopada na tych drzewkach będą kolejne owocki. Natomiast w tej chwili widzimy orgię cytrusową. Zobaczcie. Ten film robię pod koniec marca i no zobaczcie, co tutaj się dzieje na tych drzewkach. Nawet takie do kupienia, proszę. Takie bomby chcecie mieć? O, się wcisnę pomiędzy nie, nie będę im bardzo przeszkadzać, ale się wcisnę. Żeby było widać, jakie to jest duże. Specjalnie te, co większe, to dotykam. Żeby było porównanie z ludzką rączką. A to ciekawostka. Ta odmiana cytrusa nazywa się ręka Buddy. Jest to osobna odmiana, bardzo dekoracyjna, ale niejadalna. Tamte roślinki, które niesie ta pani, to też ktoś kupił. Jako że Toskania jest zagłębiem cytrusów ozdobnych, to Toskańczycy mają swoje sposoby na upinanie roślin na takiej ramce. I można takie coś zrobić małym roślinkom Widzicie, poupinane są tutaj, tak? O. I dużym roślinkom. No ale to też jest oszklony taras jako miejsce docelowe dla takiej roślinki albo oszklony balkon, bo zimy naprawdę w Polsce no, nie przetrwają na świeżym powietrzu. A takiego dużego w domu mieć, to chyba by mu nie było za dobrze, bo no trochę mało słońca by miał. A zobaczcie, jak tutaj mu jest dobrze w słoneczku, sobie w ciepełku siedzi. Kolejny sposób, jeszcze z czasów medycejskich, do upinania cytrusów, to jest tak w kółko. Zobaczcie, te kijki wszędzie, te bambusowe takie, one są wszędzie poustawiane dookoła całej doniczki. A roślinka, wszystkie jej rozgałęzienia, zobaczcie, o, są poupinane na kolejnych piętrach. O, i tutaj na końcu jest takie duże metalowe kółko. Jak myśleliście, że wrócę stąd z pustymi rękami, to się grubo mylicie. To jest mój wybranek i ma takiego pięknego owocka na sobie. Na tyłach firmy znajduje się magazyn, czyli jeszcze kolejne cytruski. Ja i mój wybranek wracamy do domciu. Ile razy mogę, tyle razy zawsze tu przyjeżdżam. I zapraszam Was również, bo naprawdę warto to obejrzeć. Jeśli byliście w tych okolicach, to na pewno będziecie wiedzieli, gdzie znajduje się Parco Collodi. To jest właśnie blisko, także warto obejrzeć.
Dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam do subskrypcji i do polubienia tego filmu, jeśli się spodobał. Do zobaczenia. Ciao, ciao.